Siemanko, witam was serdecznie na kanale Tomo dwieście w pierwszym vlogu nowego sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Otwieramy go dzisiaj właśnie z papryczką. Jadę po papryczkę i będę wcinał papryczkę. Pozdro! Woohoo!
Try, 'cause this time you crossed the line. This time you crossed the line. Funny how the tables turned. Didn't think I'd go this far, but here we are, the end. Now you're just a lesson learned, a slowly fading memory, so I can breathe again. Gain my trust and you chose to break it. Asked for truth, but you only fake it. Thought you said what we had was sacred. It's all lies, all lies. I was broken and isolated, but inside held the fire waiting. Not a word that you say can save this, so don't try. 'Cause this time you crossed the line. 'Cause this time you crossed the line. This time you crossed the line. You crossed the line. You crossed the line. This time you crossed the line. You crossed the line. This time you crossed the line.
What the hell?
Faza, słuchajcie, faza. Motocykle to jest faza. Zajawki to jest faza. A faza to faza. I nic się do tego nie umywa. Także pielęgnujcie swoje zajaweczki, szukajcie swoich zajaweczek, jeśli takich, nie daj Boże, nie macie. Bo naprawdę dodaję niezłożone pokłady bananów na ryju. A o to przecież w życiu chodzi, żeby iść przez życie z bananem na mordzie. Lewa, lewunia! Także tak, słuchajcie, jedziemy w ten sezon. Pole position, panowie i dziewczęta, pole position. Jedziemy. Lewa w górę i tak o. No i tak, lecimy po papryczkę, coś pojeździmy, pani krąży dzisiaj. Coś może z tego powstanie, dlatego obserwujcie nasze kanały. I widzimy się za chwilę z papryczką. A do wszystkich samochodach, dawcy, co mówią, że dawcy wyjechali na drogi, to tak, dawcy kurwa wyjechali na drogi, także spójrz w lusterko dwa razy, zanim wykonasz jakiś bezsensowny manewr, tak jak to potrafi. Niestety bardzo duża liczba kierowców robią niespodziewane manewry bez patrzenia w lusterko. I oto jesteśmy, papryczka. A, papryczka Subaru dopiero pucuje.
Dzień dobry, czy tu myjnia?
Co ty kurwa? Widzisz, że niepotrzebnie gasiłem?
No kurwa.
Co ty, ja już mam zakaz wyjazdu.
O.
Teraz to mnie roz... wiatrówką, jak tylko wyjdę, chłopie.
Dawaj, który?
Napisałem ci przed chwilą, że w grudniu to on tak nie napierdala, ale teraz to jest, człowieku, taki kosmos, że to jest niemożliwe. Wyjechałem sobie na jedynce po ulicy, przejechać się w jedną, w drugą stronę.
No to daj, ja się przejadę, będzie na mnie.
To już nie mówiąc o tym, że łasica mnie prawie pierdolała.
No.
To człowieku, jak tutaj go przegazowałem chwilę, no to alarmy się powłączały w okolicy.
No, mordeczki, bo wy nie wiecie, co on zrobił, wybebeszył mu wydech totalnie i właśnie wiadomość. Do jazdy to się na drogi nie nadaje. No, kup se sześćsetkę na drugi i będziesz se jeździł jak ja. <laughs> Zaraz wam pokażę. To jest bratan. Z Dawaj, bratan.
Kameruj to.
<laughs>
Mądre to? Mądre to?
Tu się je, tu się je.
Mądre to jest?
Ja pier papier.
To dawaj dla porównania.
Co?
Odpal tego dla porównania. Tylko nie musisz gazować, tylko samo wiesz.
To nie usłyszymy go nawet. Nie słychać. <laughs> Można?
Można kulturalnie pracować.
Pa, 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 panie, weź to sprzedaj i kupuj motorynkę albo skuter.
Ja pierdolę. Ty, no ale poważnie, on tak nie brzmiał wtedy. W sensie wróciłem normalnie do domu, nie było tematu. A teraz jak go przegazowałem dwie jazdy.
No to co, reklamacja?
Przecież to jak staniesz za nim, to tu ci pali normalnie jaja.
Tak, ja tu stałem i czułem, jak we mnie wali. Ale marchew...
Ale dotąd, dotąd jest widać normalnie jakie na Masakra, panie.
To już się kameruje, oto słynny papryka, a tam jest papryka garaż.
Garaż.
No. Także tak, to nie pojeździmy, to następnym razem przyjadę kamazem.
No jak?